Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy na basenie i jestem tylko zła, bo tam chyba będą kosić, bo się kosiarka odpaliła. Mam, mam nadzieję, że to nie będzie za głośno. Nie chcę, żebyście też widzieli murek, więc muszę tutaj sobie y, poprzestawiać. Już taki odcinek miałam zrealizować, jak poprzednio byłam w Egipcie, ale był strasznie duży wiatr i strasznie wiało i po prostu nic nie było słychać. Także co, bez przedłużania, słuchajcie, mam pytania. Będę mówiła głośno, żeby ta kosiarka nie wkurzała. Zobaczymy, może oni tylko trochę tam będą kosić. Dobra, mamy uspokajający dźwięk kosiarki w tle. Będę mówiła głośno, trochę stłumimy tą kosiarkę, oni cały czas tu koszą. Najważniejsze pytanie, jak się czujesz? Lepiej, zdecydowanie lepiej. Słychać nawet po głosie, wiecie co, taka zmiana środowiska, wyciszenie się, bo ja na tym wyjeździe totalny chill, ja nie zwiedzam, nigdzie nie chodzę, wiecie, na jakieś wycieczki czy coś, totalny chill. Leżę sobie na leżaku, w basenie, jak mi się chce, to wracam do pokoju, jak już nie chcę leżeć, po prostu wiecie, robię wszystko, na co mam ochotę. O Jezu, jakie fale! <laughs> Żeby tylko kamery nam nie pomoczyło. Musiałam trochę oddalić tą kamerę, bo tutaj są zjeżdżalnie i jak ktoś skoczy na tą zjeżdżalnię do wody, znaczy zjedzie, to jest fala. Więc taka zmiana środowiska naprawdę fajnie wpłynęła. Jak na razie, jak to mówię, nie chcę chwalić dnia przed zachodem słońca, ale czuję się lepiej. Dziękuję za, za troskę, za pytanie, bo tego było naprawdę dużo, także bardzo Wam dziękuję przede wszystkim za to wsparcie, jakie od Was zostaje, bo jest bardzo duże. Czego tata z Wami nie pojechał? Ja na ten wyjazd w ogóle wpadłam na ten pomysł dwa dni przed wylotem. Była środa, tak, środa wieczorem, a piątek rano już był wylot. Ja wpadłam na ten pomysł i śniło mi się, jak coś mnie ciągnie za nogę i krzyknęłam mamo. I wiedziałam już, że na ten wyjazd nie zabiorę nikogo innego jak mamy. Ona też przecież teraz kwiaciarnię otwierała, tak? Zmieniła pracę, całe życie była pielęgniarką, więc stwierdziłam, że jej też przyda się odpoczynek i mówię, dobra, to jest ten moment, idę do biura podróży i kupuję wycieczkę. No a tata został, pilnuje kwiaciarni, pilnuje wszystkiego. Z tatą na takie pełne wakacje z całą rodziną pojedziemy w lato, a tak to teraz wybrałyśmy się z mamą, wiadomo, też z mamą to jednak z mamą, nie? Pobyć same z mamą, a mamy taką jeszcze więź, przyjaźnimy się, także to też na pewno wpływa na plus. I znowu ktoś mi zjechał z tej zjeżdżalni. Masz kontakt z Michałem? Pozdrawiam. Również pozdrawiam i te pytanie pojawiało się najczęściej. Tak, mamy ze sobą kontakt i potem było pytanie, czy Michał cię wspiera? Bardzo mnie wspiera. Też było pytanie, czy na przykład, czy to nie, czy on jest sobie powodem? Nie, nie jest on powodem. Mamy ze sobą kontakt. Jak najbardziej często pyta się, co u mnie pomaga, jak może. Fajnie i odpowiadając wam właśnie na pytanie, mamy ze sobą kontakt. Za dużo na siebie bierzesz, co nie powiedziałabym, że za dużo na siebie biorę, chociaż trochę tak, ale jestem taką osobą, że ja jakby chcę wszystko zrobić sama, że tak samo jak w sklepie, ja wszystkie paczki bym chciała spakować sama, ale to jest fizycznie niemożliwe, to po pierwsze, a po drugie mam też inne obowiązki, tak, nagrywanie, znaczy obowiązki, no ale na przykład, nie wiem, tu zrobię, trzeba współpracę, tu trzeba coś, tu coś i nie, nie jestem w stanie na przykład spakować tych paczek sama, a ja jestem taka Zosia Samosia, by było można powiedzieć. Odpowiadając na to pytanie, to ja jestem właśnie taka Zosia Samosia. Uważasz, że wakacje pomagają w leczeniu depresji? Nie boisz się, że po powrocie to wróci? Czy pomagają?
Czuję się teraz zdecydowanie lepiej, zmiana otoczenia, mówię, na pewno pomaga. Czy pomoże, jak wrócę, czy to nie wróci? No nie wiem, tak? Fizycznie jeszcze nie wiem, bo nie wróciłam, ale uważam, że na pewno nie zaszkodzi. Kiedy będzie odcinek ze sprzątania komody z kosmetykami? Dzisiaj właśnie siedzę z mamą i mówię, mamo, już jest chyba lepiej, ja już mam ochotę nagrać i odcinkiem będzie nagranie toaletki, bo o, wiem, że moi widzowie to uwielbiają, więc mówię, to będzie odcinek, sprzątanie toaletki. Nie wiem, czy mam się oddalić, czy przypłynąć. Widzicie ten mur tutaj dużo. Dobra, widzicie też mnie, widzicie mur, ale oni tutaj skaczą i muszę, yy, muszę jakby, żeby ta woda wam tu nie waliła. Ale może tak się przybliżę. Na ile pojechałaś i czy byś chciała w najbliższej przyszłości jeszcze raz tutaj przyjechać, jak wrażenia? Na siedem dni pojechaliśmy, do tego samego hotelu nie. Jest, jest tu niedobre jedzenie, to po pierwsze. Co tutaj jeszcze jest takiego? No to jedzenie. Mi najbardziej właśnie chyba to jedzenie nie smakuje. A i plaża jest bardzo brzydka. Może tutaj się nie wykąpiecie, bo to jest sama rafa. Od brzegu w ogóle tu nie ma nawet do kostek wody. No i właśnie to jest takie, co mi się bardzo nie podoba, że w morzu się nie wykąpiecie. Gdzieś tam na mega głębokiej wodzie tylko zanurkujecie na tą rafę, więc jak ktoś nie umie pływać tak jak ja, albo na przykład boi się głębokości, to nie popływacie. Jakie probiotyki brałaś przed wjazdem do Egiptu? Drinki bez lodu, trzeba uważać bardzo. Ja brałam Enterol i za pierwszym razem byłam w Albatros, w tym... Jezu, jak się wystraszyłam, ty jesteś normalna?
Kocham cię.
Ja ciebie też! Jak byłam w Albatrosie, to bardzo uważałam na ten lód, na wszystko. Tutaj braliśmy Enterol dwa dni przed wyjazdem, czy tam trzy? Braliśmy, więc mega krótko, więc mega krótko. I uważałam na ten lód, w ogóle brałam bez lodu. Aż w końcu mówię, ten pan do mnie mówi z baru, żebym brała z lodem, że się nic nie stanie. Mówię, dobra, tu było i tak, tak gorąco, trzydzieści sześć stopni w cieniu, więc mówię, dobra, biorę z lodem. No i tak przez cały tydzień z lodem i nic mi się nie dzieje. Może nie wiem, czy to już byłam w Egipcie, czy ten Enterol parę dni pomógł, ale on tutaj chyba mówił, że oni mają tą wodę dobrą do tego lodu, więc trzeba na pewno uważać, ale bez przesady. Czy masz w planach jeszcze wyjechać gdzieś w tym roku na wakacje z rodzicami lub sama? Mamie się spodobało w Egiptu, w Egipcie, także chyba polecimy znowu do Egiptu. Ja tak muszę <laughs> sprawdzać, czy wszystko się nagrywa. Czy pomógł tobie ten wyjazd w restarcie? Tak jak już mówiłam, na ten moment tak, na pewno nie zaszkodzi. Już taki głos mam lepszy, taki swój. Uważasz, co jest? Czy jest ci obojętne jakoś, ile kalorii? Szczerze to nie uważam i jest mi to obojętne i często odżywam się niezdrowo, wiem to. Czy planujesz jeszcze podejść do matury? Wiecie co, mam takie impulsy, że a, napiszę sobie maturę, mam takie pomysły czasami, ale nie wiem, no pewnie, po, no nie wiem, czy podejdę, no nie wiem, na ten moment niby mi to nie jest potrzebne. No nie wiem, szczerze mówiąc, na ten moment nie wiem. Raz sobie mówię, że podejdę, raz, że nie, nie wiem. Robiłaś prawko na automat czy na manual? Na manual. Normalnie zdawałam na samochodzie manualnym. Podasz linka do góry stroju kąpielowego, co masz na sobie. On jest z Victoria's Secret. Pokażę wam, góra wygląda tak. Dół tak, on ma po boku te paseczki, a góra, mam przyklejone włosy, ale ona z tyłu ma taki podłużny, ma taki pasek, taki sam jak mają majteczki. Na co ci jest najbardziej szkoda pieniędzy? Jeżeli chodzi o wydatki czy coś, to najbardziej szkoda mi jest pieniędzy na buty i na spodnie. Nienawidzę tego kupować. Słuchajcie, kończę odcinek na telefonie, bo rozładowała mi się kamera, ale tam były jeszcze, zostały trzy pytanka i pierwsze dokończam, że najbardziej szkoda mi jest pieniędzy na buty i na spodnie z garderoby. Nienawidzę kupować butów i spodni. Jak ja kupowałam te buty z Louis, Ja, to ja po prostu mnie tak wszystko bolało. Torebka nie, torebkę uwielbiam, ale jak na buty, to po prostu portfel bolał i, i nie lubię kupować butów ani spodni, to jest najbardziej szkoda pieniędzy na to. Kolejne pytanie, co pamiętam, bo nagrałam telefon, mam na telefonie, było, czy będą nowości w moim sklepie. Słuchajcie, teraz te nowości pojawiają się bardzo często, co parę dni tak praktycznie mamy nowości, ale też szybko się wyprzedają, także jak widzicie, jak widzicie coś, co Wam się podoba, to radzę Wam brać, bo na przykład teraz zaopatrzyliśmy się w naprawdę dużo sztuk tego kompletu san czarnego i tego takiego ciemnozielonego i one poszły w dwa dni praktycznie i teraz trzeba czekać na dostawę, a, a to też trochę trwa, także no po prostu jak coś się podoba, to bierzemy, ale będą dostawy. Ja mam jeszcze pomysł zrobienia strojów kąpielowych, ale to już takich y, mocno premium, bo one dużo wyjdą, y, dużo ceny, bo takich materiałów jeszcze innych, jeszcze bardziej takich, wiecie, ekskluzywnych, że tak powiem. Teraz mamy fajne te komplety san, one są fajne jakościowo, fajne cenowo, także sobie zajrzyjcie, zobaczcie, te samerki też są fajne, są koszulką na krótkie rękaw z tymi kolarkami, taka dłuższa koszulka jest, one też są fajne, moja mama je uwielbia, nosi każdy kolor. I kolejne pytanie było, czym smaruję tatuaże? Więc słuchajcie, ja je, ja je smaruję normalnie filtrem pięćdziesiątką albo dwudziestką, nie wzięłam ze sobą takiego typowo na słońce, mam nadzieję, że mi się nic z nimi nie stanie. Nic się na razie z nimi nie dzieje. I tam było łącznie jak twoja opalenizna, także prezentuję. Zdejmę okulary. Moja opalenizna na ten moment wygląda tak, no troszeczkę się opaliłam, myślę. Nie wiem, tutaj będzie tak bardziej widać, ale nie chcę, że zaraz mi YouTube... O, widzicie? Na Instagramie, bo wystawiam często, nie chcę, żeby YouTube mi ściągnął film zaraz, że tu jakieś coś tego. Więc tak wygląda na ten moment moja opalenizna, ale zakładam okulary, bo mi świeci. No i co, kochani, no i będę kończyła odcinek, takie luźne Q and A o wszystkim. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Ja lubię, chciałam właśnie sobie nagrać taki luźny film i luźne Q and A. Także co, żegnam się z Wami i widzimy się już niedługo. Mam nadzieję, że restart pomoże i wrócę z, z ogromną siłą, ze zdwojoną. Teraz już, teraz już jest lepiej, więc mam nadzieję, że będzie tylko lepiej, że to nie będzie tak, że jak wrócę, to będzie powrót. Mam nadzieję, że tak nie będzie, że będzie wszystko dobrze. Trzymajcie się, widzimy się już niedługo. Pa!